Kalwaria Wejherowska to jeden z najciekawszych polskich zabytków sakralnych i jedno z najważniejszych miejsc kultu religijnego katolików na terenie Kaszub. Składa się z kompleksu kaplic rozplanowanych głównie na trzech wzgórzach, którym nadano biblijne nazwy: Góra Oliwna, Syjon i Golgota. Kalwaria powstała w XVII wieku z inicjatywy Jakuba Wejhera, ówczesnego wojewody malborskiego i chełmińskiego. O unikalność tego miejsca zadbał cysters oliwski, ojciec Robert z Verdun, który wyliczył dokładnie, w jakich odległościach między sobą powstać mają poszczególne kaplice, wzorując się na faktycznych pomiarach drogi Chrystusa w Jerozolimie. Spośród wszystkich budowli Kalwarii wyróżnić należy kaplicę Grobu Świętego, budowaną według wzoru grobu Chrystusa z Kalwarii Zebrzydowskiej. Stare kaszubskie porzekadło mówi: kto za życia Kalwarii nie obejdzie, ten po śmierci na kolanach obejść ją musi. To miejsce od wieków przyciąga rzesze pielgrzymów, a od 20 lat słynie z misteriów Męki Pańskiej odbywających się co roku w Wielki Piątek. Misteria są połączeniem tradycyjnej procesji Drogi Krzyżowej z inscenizacjami teatralnymi, które mają obrazować mękę Jezusa Chrystusa. Inicjatorem misteriów na Kalwarii Wejherowskiej jest Wojciech Rybakowski, który w 2002 roku skupił wokół siebie grupę osób i zrealizował pierwszą inscenizację. W 2005 roku powstało Stowarzyszenie Misterników Kaszubskich.
Jeśli mówimy o początkach misterium, skąd pomysł, to raczej był to proces. Pewnie w jakiś sposób inspiracja Kalwarią Zebrzydowską gdzieś tam podświadomie miała miejsce, ale bardziej chodziła za mną myśl, dlaczego w Wejherowie nie ma misterium, niż to, że zróbmy coś, co będzie wyjątkowe. Taka potrzeba stworzenia tej inscenizacji dojrzewała we mnie przez lata. Każdorazowo, żeby misterium mogło zaistnieć, żeby była odpowiednia ilość żołnierzy, ludu, jest potrzeba około 50 aktorów i zazwyczaj tylu pojawia się na kalwaryjskich drogach co roku. Niektórzy są z nami od 20 lat, tylko siwiejące głowy pozwalają nam pokazać, że jesteśmy już tutaj długo, chociaż entuzjazm i zapał jest ten sam. Ale co roku też pojawiają się nowe postacie. Niektórzy wracają po latach.
Niech będzie błogosławione Twoje imię, Panie! Hosanna!
Nazywam się Marek Czoska, w Misterium od roku 2002, czyli od początku. Od początku grałem do 2009 roku rolę Jezusa, obecnie Kajfasza.
Każdy, kto się czyni królem, sprzeciwia się Cezarowi!
Pracuję w szkole jako katecheta i to jest taki jeden z bardzo dobrych metod na uczenie i wychowywanie, więc zawsze jakoś ten teatr amatorski był mi bliski.
Nazywam się Robert Szultk i w sumie jestem od 2015 roku w Stowarzyszeniu Misterników Kaszubskich. Zaczynałem jak każdy z nas praktycznie od roli tłumu, ale doczekałem się roli świętego Jana.
Jestem Bartek, mam 14 lat, w stowarzyszeniu jestem od 3 lat. W tym roku gram rolę polewacza rąk Piłatowi.
Nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego.
Nazywam się Jakub Szumilas, jestem przewodnikiem turystycznym, między innymi również po Wejherowskim Sanktuarium Pasyjno-Maryjnym, w którego w skład wchodzi Kalwaria Wejherowska, na której właśnie się znajdujemy. W ostatnich latach przypadła mi rola Piłata, a zaczynałem od rzymskiego żołnierza.
Weźcie, weźcie go i wy ukrzyżujcie!
Występy w Wejherowskim Misterium Męki Pańskiej dają mi ogromną satysfakcję z punktu widzenia duchowego, zawodowego, no i chyba mojego największego hobby, czyli aktorstwa.
Od lat dzieje się tak, że próby do misterium rozpoczynamy na początku Wielkiego Postu, więc właściwie mamy miesiąc na przygotowanie trzech inscenizacji, które wystawiamy w Wielkim Tygodniu.
Przymnóż nam wiary, przymnóż nam wiary, przymnóż nam wiary, Panie nasz.
Nie mamy bezpiecznej sceny, nie mamy bezpiecznych kulis za sobą, tylko wchodzimy w kilkutysięczny czasami tłum ludzi i aktor musi w pełni być skupiony na tym, na tej postaci, którą odgrywa.
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby nie nadano ci jej z góry.
W roli Jezusa na pewno najtrudniejsze było chyba tempo pracy. I kwestie jeszcze takie stricte zdrowotne, fizyczne, bo jest to rola dosyć wycieńczająca. To jest jednak 2 godziny takiego ciągłego spektaklu plus wystawienie się na chłód, na zimno, kiedy się wisi na krzyżu, więc to są takie najtrudniejsze rzeczy, z którymi musiałem się mierzyć.
Jezu Chryste.
Od samego początku założenie misterium było takie, że nie jest to tylko inscenizacja, która ma pokazać ostatnią drogę Chrystusa, ale że jest to żywa, istniejąca na Kalwarii od ponad 350 lat modlitwa drogi krzyżowej. I tak dzieje się to też w Wejherowie już od 20 lat.
Dlaczego podjąłeś taki ogrom cierpień i męki?
Dzisiaj człowiek skupiony jest na obrazie i misterium pokazywane w taki bardzo sugestywny sposób pomaga przeżyć całe misterium zbawcze Jezusa, który autentycznie, prawdziwie cierpiał za nasze grzechy. Obserwując uczestników tego nabożeństwa, zauważałem, że wielu głęboko przeżywało ten moment, ten czas przedstawiania cierpienia Jezusa i Jego Matki. U wielu widziałem łzy. Bardzo często, kiedy jesteśmy świadkami cierpiących naszych bliskich, przeżywamy ogromny ból wewnętrzny. Podobne przeżywała Maryja, patrząc na cierpienia swojego syna. Było to cierpienie przeogromne. Przecież mówimy o niej, że jest matką bolesną. To wszystko można zauważyć w misterium przekazywane przez naszych misterników. Oni nie tylko grają, oni po prostu to przeżywają. Więcej, oni się modlą.
Wiem, że wielu aktorów wiąże to ze sferą duchową. Wiem, że to u wielu poprzedzone spowiedzią i komunią świętą. I jest to przeżycie duchowe, a nie tylko teatr i zabawa w kostiumach. Nieodłącznym elementem wejherowskiego misterium jest muzyka, która została specjalnie dla Wejherowa, specjalnie dla Misterium Wejherowskiego skomponowana. Szczególne podziękowania dla autorów, dla kompozytora Cezarego Paciorka i autora słów Tomasza Pohla. Wspaniała sprawa.
Inspiracją dla powstania muzyki do Misterium Drogi Krzyżowej w Wejherowie tak naprawdę były same wydarzenia, które Misterium opisuje, odtwarza. No i takim silnym impulsem były teksty Tomasza Pohla, które przez swoją taką ubogość, można by powiedzieć, skromność, nakłoniły mnie również do pisania takiej muzyki. Chyba to jest najbardziej wstrzemięźliwa muzyka, jaką napisałem i zdaje się, że się dobrze sprawdza.
Przez wiele lat dobrym duchem projektu Misterium Męki Pańskiej była Iza Tarnowska-Cechosz, która spinała całość, była taką osobą, która to wszystko organizowała. Też zaprosiła bardzo wiele osób do zespołu, między innymi mnie. No, niestety od paru lat Izy już nie ma wśród nas, radzimy sobie bez niej. Pałeczkę przejęła jej najlepsza przyjaciółka Asia Kandzora, która w tej chwili jest właśnie taką osobą spinającą całość, organizującą te nasze próby.
Zespół składa się zazwyczaj z kilkunastu osób i jest taką strukturą dosyć płynną. Dochodzą co roku do zespołu nowe osoby, czyli krótko mówiąc nie śpiewamy co roku w tym samym składzie. Akordeon jest wspierany bardzo mocno przez bębny i cieszymy się, bo w tym roku zasilił nasz zespół młody bębniarz Miłosz.
Nasze próby odbywają się raz w tygodniu, trwają mniej więcej godzinę do półtorej i ćwiczymy tak od mniej więcej półtora miesiąca. Jest to około 6-7 prób przed samym Misterium Męki Pańskiej na górach.
Jezus, idąc na Golgotę, słaniał się pod ciężarem krzyża. To było ogromne cierpienie, ale to jest niesamowity znak. Pokazanie tego, jak bardzo umiłował każdego człowieka, byśmy zostali odkupieni i jak ciężki jest nasz grzech. I to jest istotą naszej wiary. Doceniamy ogromny trud cierpienia, ogromnej miłości Boga, ale jednocześnie również cieszymy się z cudu zmartwychwstania.